Witam was w kolejnym odcinku Najgorszych Creepypast w historii. I dzisiaj mamy odcinek z czterema creepypastami. Dlaczego czterema? Ponieważ wszystkie są bardzo krótkie, ale za to jest ich cztery, więc myślę, że to będzie jakaś swego rodzaju rekompensata. Te creepypasty to Stwór, Atari, Niko trzy trzy dziewięć zero i Hobbit niemiecka gra. Zakładam, że wszyscy boicie się najbardziej czwartej. I ja też. Jedziemy. Ania właśnie wracała ze szkoły, żeby skrócić drogę, poszła przez stary lasek. Idąc tak usłyszała za sobą miauczenie. Gdy się odwróciła, zobaczyła kota. Napisanego z jakiegoś powodu z dużej litery, a raczej kota z rogami i kopytami na tylnych nogach i łatami krowy na głowie. Najwidoczniej spotkała ją postać z Satellite City. Przestraszona zaczęła biec. Gdy znów się odwróciła, zwierzę znikło w domu. W jakim domu? Jej domu? Opowiedziała to rodzicom, ale oni uznali to za świetny kawał. Brat ciągle ją z tego powodu zaczepiał. Po tygodniu znaleziono zwłoki jej brata, ale nie był to zwykły zgon. Na ciele miał mnóstwo zadrapań, jakby miliony kotów go próbowało rozszarpać, a szyję miał przebitą wielkimi i ostrymi rogami. Pierwsza creepypasta, już mamy takie kwiatki. To, to wygląda jak jakiś zalążek creepypasty. Zakładam, że autor tej creepypasty napisał ją tak na szybko i potem chciał ją rozwinąć, a przynajmniej mam taką nadzieję, bo to jest w ogóle nie straszne. Mam nadzieję, że autor się rozwinie. Muszę przyznać, że design tej postaci, tego antagonisty, tego kota też szczerze nie wygląda za ciekawie. Wygląda, tak jak mówiłem, jak postać z Satellite City, a nie jak z creepypasty. To nie jest coś strasznego, to jest raczej coś, nie wiem, takiego, nie wiem, nie strasznego w ogóle, nie wiem, mnie takie rzeczy nie straszą, mnie straszą bardziej rzeczy typu, nie wiem, The Rake, Skinwalkery albo inne takie potwory przypominające dziwne humanoidy. Moim zdaniem creepypasta nadaje się na razie niestety jedynie do kosza. Jak widać po moim kanale, jestem fanem starych gier retro. Niedawno przeglądałem stronę O L X, na której zawsze coś fajnego z tej kategorii znajdę, nigdy się na niej nie zawiodłem. Zauważyłem okazję z komputerem Atari osiemdziesiąt osiemset X L. Zauważyłem okazję z komputerem Atari osiemset X L. Uwaga, uprzedzam, nie znam się na Atari, nie znam się na starych komputerach, więc jeżeli tu będą jakieś błędy, to przepraszam, że ich nie wypunktowałem. Jego cena to tylko sto dwadzieścia złotych. Byłem bardzo podekscytowany i do tego jego lokalizacja była bardzo blisko ode mnie, bo w Legnicy. Napisana z małej litery z jakiegoś powodu. Pojechałem tam z rodzicami, sprzedawca wyglądał blado i był niewyspany, bo cały dzień siedzi przed tym jebanym Atari. Dał nam komputer, a my mu zapłaciliśmy. W domu rozpakowałem komputer, powtórzenie. Był w bardzo dobrym stanie. Mówiłem, że grał na nim. Podłączyłem go i uruchomiłem. Nie miałem żadnych gier, ale gdy go włączyłem, nie było Basica, tylko od razu włączyła się jakaś gra. Jej tytuł to dwa tysiące dziesięć. Wcisnąłem start, pokazały mi się ciała z katastrofy w Smoleńsku.
Pieprzaj pan.
Kurwa, co? Nie były to zdjęcia ośmiobitowe, tylko realistyczne! Strasznie się wystraszyłem i zrestartowałem komputer. Włączył się normalnie, tylko były na nim jakieś glicze. N- glicze nie mogą być na komputerze, mogą być w komputerze. I miganie losowych kolorów na parę setnych sekund. Nagle włączyła się gra, tym razem była to gra G T A pięć. Nie, tylko nie G T A! Każdy dzieciak uśmiech ma, zwłaszcza Dawid Paluszek. Nie wiedziałem, o co chodzi, ponieważ w latach osiemdziesiątych nie było G T A. Włączyłem je i ukazało mi się niewyraźne nagranie, jednak nie ośmiobitowe. Był tam mężczyzna leżący na drodze, który powiedział: w końcu się skończy ta męka. Nagle z zakrętu wyjechał tir, najechał na mężczyznę, a ten rozbryznął się na wszystkie strony. Wyłączyłem komputer i wywaliłem go przez okno, już nigdy więcej nie zamawiam Atari napisane z małej litery. To jest kolejna creepypasta, która moim zdaniem ma potencjał, ale niestety go nie wykorzystuje. Moim zdaniem koncept y, komputera, który jest nawiedzony, jest bardzo dobry i na przykład wykorzystała to creepypasta slash A R G slash cokolwiek to było pod tytułem Jestem Bogiem, w którym komputer jakiegoś typa opętał najwidoczniej sam Bóg, który cały czas wysyła jakieś zdjęcia swojej prawdziwej twarzy. Ale niestety tutaj autor zdecydował się wykorzystać tanie straszenie flakami, krwią i uwaga, Smoleńskiem. Nie wiem, o chuj chodzi z tym Smoleńskiem, po co on to tam dodał, najwidoczniej po to, żeby być szokującym i szczerze, ta creepypasta również nadaje się do kasacji. Kiedyś grałam z kuzynką w Robloxa, mogę się domyślać już wieku autorki creepypasty. Zobaczyłam postać o niku Niko trzy trzy dziewięć zero. Bardzo podobał mi się jego wygląd, więc napisałam, że ładny wiec. Go wyszukałam i gdy zobaczyłam, co to było, byłam przerażona. To były minionki. Mo- mogę już przestać czytać creepypastę, proszę. To były minionki, które były całe we krwi. Napisałam do niego, co mi wysłał, wtedy odpowiedział: twoją przyszłość. Minionki są moją przyszłością, tak? Wtedy zobaczyłam, że moja kuzynka wyglądała jak on, napisałam do niej i wysłała mi linka tego samego co wcześniej Niko trzy trzy dziewięć zero. Szybko ją wyłączyłam, nie zaczęłaś zdania od dużej litery. Wtedy wszyscy znajomi z Roblo. Napisał mi, że jest martwym dzieckiem, które umarło, jak oglądał minionki w tym czasie, jak grał w Robloxa na Xiaomi. Co to kurwa jest? Wtedy idea, ale samo się włączyło, tam był na pentagramie minionek, robił jakiś rytuał. Wtedy mój komputer się wyłączył, po włączeniu go z powrotem miałam inną tapetę. Weszła... Jaką tapetę? Weszłam na Robloxa i zobaczyłam, że nie miałam Robuxów, a mój strój to minionek. Gdy się obudziłam, wszystko było w porządku, tylko miałam znajomych Niko trzy trzy dziewięć zero. Postanowiłam, że już. I tutaj creepypasta się kończy. Dosłownie, nie ma nic. Wszystko dobrze przekleiłem do notatnika. Tutaj to się po prostu tak kończy. Jeszcze, jeszcze do tego jest ilustracja, która wygląda tak.
Ta creepypasta ma masę problemów. Pierwsza jest zrobiona z gry, która w ogóle nie jest straszna, Roblox. Jak Roblox może być straszny? Drugie, ma całą masę błędów, takich jak niezaczynanie zdań od wielkiej litery albo brak interpunkcji. Absolutny brak interpunkcji. I kolejne jest nieskończona. Uważam to trochę za nieuczciwe, że umieściłem tutaj creepypastę nieskończoną, ale... Musiałem, kurwa musiałem. Minionki. Uwaga! Chciałbym powiedzieć, że nie jestem pewien, czy tą creepypastę zrobił Rychu Gruszka od dwóch hobbitów, ale jeśli zrobił, to zdecydowanie się poprawił. Czy na lepsze, czy na gorsze, sami zdecydujecie. Wracałem ze szkoły i zadzwonił nagle dziadek. Powiedział, że znalazł grę w sklepie za pięć złotych i mi kupił. Wracałem ze szkoły i zadzwonił nagle dziadek. Powiedział, że znalazł grę w sklepie za pięć złotych i mi kupił. Nie mogłem się doczekać, aż zagram w to w domu. Jak przyszedłem do domu, to znalazłem grę na biurku, a był to cartridge do Game Boya Advance, tak więc zabrałem blatu konsolę, bo ta, sam takiej nie mam. Złodziej! Ukradł go! Włączyłem grę i się pokazał napis Hobbit eine unerwartete Reise. Nie znam niemieckiego, więc wpisałem translator to i pokazało się Hobbit niezwykła podróż. Czemu napisano z małej litery? Na razie wszystko wyglądało normalnie. Kliknąłem A i pokazał mi się ekran. Była to gra dwa D i kierowałem tam Hobbitem Bilbo Baggins. Dlaczego nie kwestionujesz tego, że wydano na Game Boy Advance grę Hobbit? Czemu w ogóle tego nie kwestionujesz, chłopie? Nagle zauważyłem, że oczy Hobbita się robią czerwone. Trochę dziwne, pewnie błąd, pomyślałem i grałem dalej. Nagle gra zmieniła język na japoński i po chwili na polski. Wybrałem A i Gandalf dał mi za zadanie nakarmić trzynaście krasnoludów. Wybieram jedzenie i niosę do Bombura, kiedy ten znika. Już się boję. Co? Myślę. Niosę jeszcze jedzenie innym krasnoludom i wszystkie zniknęły i Gandalf do mnie podchodzi. Język zmienia się na angielski i głośniki konsoli wydobywają z siebie przeraźliwy ryk. You killed the dwarves, good! Krzyczy czarodziej, który stał się czerwony cały. Może się wkurwił. No, get this and go to Rivendell, kill them! Wtedy pojawiło się Adept Baggins got a Sword of Mordor. Mam do wyboru A, accept i nic więcej. Klikam B, żeby wyjść, ale Game Boy, Game Boy znowu krzyczy. No, accept or I will come to you! Game Boy do mnie przyjdzie? <laughs> Co? Game Boy do mnie przyjdzie? Co? Kiedy to pomyślałem, ekran konsoli zaczął świecić się na czerwono, a konsola, czytając mi w myślach, odkrzyknęła: Not me, Gandalf!
Czemu we wszystkich creepypastach o Hobbicie i Lotrze Gandalf jest tym złym? Czemu nie Balrog albo Sauron? Nagle za oknem zauważyłem postać. Był to Gandalf w zbroi Saurona. Aha. Z trzema świecącymi się na czerwono szóstkami na hełmie. Kie- kończę to pisać i wysyłam do internetu, może zanim to coś mnie zabije, ktoś się dow. <laughs> Co to kurwa było za złoto? Nie wiem, czy to robił Rychu, czy też Maniu, czy inni kurwa goście, co byli odpowiedzialni za te dwie koszmarne creepypasty z Hobbitem, ale... To jest złoto. To jest pierdzielone złoto. To jest creepypasta, w której dzieciak boi się, że Game Boy po niego przyjdzie, a potem z Game Boya wychodzi jebany Sauron z sześć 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 na kurwa hełmie i tym Sauronem jest Gandalf i chce go zabić. I muszę przyznać, że ta creepypasta ma w przeciwieństwie do Hobbita jakiś, nie wiem, zalążek fabuły, zalążek dobroci, zalążek tego, że może nie być kompletnym gównem. Niestety autor naprawdę nad tym się znowu nie napracował. Napisał tylko parę linijek, stwierdził, że to będzie dobre, w ogóle nie wpadł na żadne ciekawe pomysły, tylko, tylko po prostu postawił na stare i niestety niedobre. Z gry coś wyszło i mnie zabiło. I jeszcze to niedokończenie na tyle, że o ja pierdolę, a co ja go serio zabił? To by było na tyle, mam nadzieję, że wam się film bardzo podobał. Do zobaczenia w następnym odcinku najgorszych creepypast w historii i cześć!